Siemanko, z tej strony J-kobski J-kob, witam was w moim tagu. Puu. W ostatnim filmiku zapowiedziałem wam taga pięć rzeczy, które chciałbym zmienić w swoim życiu. Lub chciałabym oczywiście, żeby nie było, że tutaj dyskryminuję kobiety. No to co, zaczynamy. One. Pierwsza rzecz, jaką chciałbym zmienić w przeszłości swojego życia, gdybym mógł decydować o tym, gdzie się będę uczył i tak dalej, chciałbym jednak, żebym poszedł w podstawówce do szkoły muzycznej. Osobiście lubię śpiewać, śpiewałem w chórze, lecz brakuje mi takiego podstawowego wykształcenia muzycznego, żeby robić coś z tym dalej, czego bardzo dzisiaj żałuję. Oczywiście mogę jako tam taki amator występować i tak dalej, ale gdybym chociaż miał jakieś podstawy ze szkoły muzycznej, na pewno byłoby łatwiej. Dwa. Jeśli chodzi o przeszłość, na pewno nie pozwoliłbym sobie, gdybym wiedział, że tak przytyję, żeby w ogóle przytyć. Dzisiaj jest zajebiście, ale jak sobie człowiek pomyśli o tym, jak było, jak się było, tak... To aż żal się robi. Bo na początku jest tak. Jemy, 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 jemy. Przestajemy zauważyć, że tyjemy. Po czym sobie nagle to uświadamiamy, lecz nie dopuszczamy sobie, nie dopuszczamy tego do myśli, że tak naprawdę jest. I gdy któregoś dnia zrobimy się już to oczy, nagle sobie uświadamiamy, kurde, to tak nie powinno być. Osobiście cieszę się, że przeszedłem taką próbę jak dieta, ale tak naprawdę myślę, że wolałbym jej uniknąć. Tak samo jak w sytuacji z przytyciem. Teraźniejszość. Co bym zmienił w teraźniejszości? Oj, na pewno nie zacząłbym palić. To był jeden z głupszych błędów mojego życia, tak przyznaję się bez bicia. Aktualnie jestem na, w trakcie rzucania. Pomaga mi w tym to coś. Yeah. Co nie zmienia faktu, że rzucanie palenia tak od po prostu nie jest najłatwiejszą rzeczą. Co do przyszłości, chciałbym lepiej się uczyć, w sensie mieć zdolność uczenia się. Nauczyć się uczyć, jak to dziwnie brzmi w ogóle. No bo w tym roku matura, trzeba dobrze ją zdać, wypadałoby zresztą. No i wiadomo, w związku z tym chciałbym się dostać na studia, które będą moimi gdzieś tam wymarzonymi, jak już zdecyduję, gdzie chcę iść. Nie chciałbym, żeby wyniki osłabiały moje możliwości, moje szanse na dostanie się na wybraną uczelnię. No i ostatnia rzecz, którą bym zmienił w swoim życiu. Chciałbym być bogaty. Tak, chciałbym zmienić, żebym do aktualnego stanu majątkowego przeszedł na bycie bogatym. Ale dlaczego bym chciał w ogóle być bogaty? Nie dlatego, że chciałbym z jakichś głupich pobudek, że nie wiem, chciałbym żyć w luksusie czy coś tam. Tylko chcę dożyć takich fajnych czasów, kiedy ludzie będą zamieniać się w cyborgi i chciałbym zostać takim robocopem i żyć wiecznie. To byłoby naprawdę fajne spełnienie marzeń i byłoby się takim jakimś Skąd ja tą kasę wezmę? Słuchajcie, to wszystko w tym tagu. Zapraszam was do odpowiedzi. I to tyle. Do zobaczenia w następnych produkcjach. J-kobski z tej strony. Yo!